Oprócz takich ambitnych planów sprzedażowych warto jest sobie jeszcze dodatkowo odpowiedzieć na takie pytanie, czy my jako przedsiębiorstwo jesteśmy przygotowani de facto na to, że popyt na rynku się zmniejszy. Powiedzmy, zmniejszy się o 30%. Co się stanie, jeżeli wolumen zakupowy naszych obecnych klientów spadnie o 20-30%? Nagle się okaże, że na rynku bardzo ciężko jest nam jako firmie pozyskać po prostu nowych klientów i troszeczkę powalczyć. I szybko się okaże, że kurczę, koszty nam z jednej strony wzrosły, a obrót za tym nie poszedł. A co jeśli sytuacja rynkowa skłoni naszych wiernych klientów, którzy zamawiali u nas przez lata, do tego, żeby porozglądać się za innymi dostawcami w obecnych warunkach? No bo oni są ciśnięci o cenę, drzwiami i oknami puka do nich nasza konkurencja, ponieważ im też grunt pali się pod nogami i oni w tym momencie no, ściągają gacie już naprawdę do samych kostek.